Sensacja! Rosja właśnie ujawniła swoją najgroźniejszą kartę. Atomowy okręt podwodny Kniaz Pożarski już zmienił zasady gry na zawsze. W tym materiale dowiesz się, dlaczego Zachód popełnił fatalny błąd, próbując ją zablokować i jak Kreml odpowiada na to presją. Ujawnimy, co kryje się za potężnymi misjami Buława, zdolnymi ominąć każdą znaną obronę oraz dlaczego siedem kolejnych okrętów jest w produkcji. Zrozumiesz, jak te ciche giganty na nowo kształtują globalny porządek morski i dlaczego twoje bezpieczeństwo może wisieć na włosku. Pytanie nie brzmi, czy dojdzie do morskiej konfrontacji, ale kiedy. Podczas gdy zachodni eksperci analizują przeszłość, Rosja już realizuje swoją strategię na przyszłość, przygotowując się do globalnej dominacji na morzach. To wideo musisz zobaczyć. Każdy fakt jest kluczowy. Napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Putin ujawnia asy w rękawie. Putin właśnie zademonstrował swoją najbardziej groźną kartę. Ale co to naprawdę oznacza dla świata? Okręt podwodny Książę Pożarski nie jest tylko maszyną wojenną. To sygnał zmiany zasad gry. Sygnał, którego nie da się już zignorować. Zachód myślał, że zagłuszy Rosję blokadami i sankcjami. To był wielki błąd. Błąd kosztujący znacznie więcej niż ktokolwiek przewidywał. Każda presja na Rosję generuje wykładniczo większą odpowiedź. Odpowiedź, która teraz wyłania się z głębin oceanu. Spójrzcie na ten okręt. To piąta generacja. Piąta. Książę Pożarski grozi uduszeniem globalnego handlu morskiego. To nie jest pusta groźba. To bezpośrednie zagrożenie dla waszych łańcuchów dostaw, dla waszej codzienności. Jak słyszymy, to nie jest ostrzeżenie, to bezpośrednie zagrożenie. Era cierpliwości się skończyła. Rosja właśnie postawiła swoją najbardziej bezwzględną kartę na stół. Koniec z subtelnościami. Koniec z iluzjami. Sprawdźcie nasze inne analizy, aby zrozumieć, co dzieje się za kulisami globalnej polityki. Ale to dopiero początek. Co o tym myślicie? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Co jeszcze czai się w głębinach i dlaczego to przeraża świat? Niewidzialni strażnicy świata. Rosja redefiniuje morską dominację. Czy wiesz, że zaledwie osiem takich okrętów może fundamentalnie zmienić równowagę sił na świecie? Nie przegap żadnej analizy. Subskrybuj nasz kanał już teraz. Właśnie teraz siedem dodatkowych okrętów podwodnych klasy Boriej jest w produkcji. Każdy z nich to bezpośrednie, strategiczne zagrożenie, zdolne do zdestabilizowania globu. To nie są zwykłe jednostki, to pływające atomowe fortece wyposażone w pociski Buława, symbol absolutnej rosyjskiej dominacji podwodnej. Pociski Buława mogą przebić każdy znany system obronny, niosąc wiele głowic po sto pięćdziesiąt kiloton każda. To techniczna rzeczywistość, którą Zachód uparcie ignoruje.
Jeden okręt Boriej jest w stanie przenieść szesnaście rakiet międzykontynentalnych Buława trzydzieści. Wyobraźcie sobie tę niszczycielską moc ukrytą pod powierzchnią oceanów, niewykrywalną dla wroga. To ruchomy i niewidzialny odstraszacz, którego nie da się zlokalizować, a co ważniejsze, zatrzymać. To broń, która całkowicie redefiniuje zasady gry w każdym potencjalnym konflikcie. Jak słusznie zauważył jeden z czołowych analityków, nowa rosyjska doktryna morska nie dąży do parzystości, dąży do przewagi. To celowa, strategiczna ścieżka. Ale to nie koniec podmorskiej potęgi Rosji. Mamy jeszcze okręty klasy Yasen, brutalnie i trafnie nazywane zabójcami flot. Ich zdolność operacyjna jest porażająca. Są w stanie zniszczyć całe morskie formacje NATO, całe grupy uderzeniowe w ciągu zaledwie kilku minut. Ich cicha, nieuchwytna obecność pod wodą oznacza absolutną dominację w każdym strategicznym regionie globu. To bezpośredni i bezlitosny cios dla tradycyjnych potęg morskich. Cytując kolejną proroczą opinię, nowa era lotniskowców amerykańskich dobiega końca, ustępując miejsca cichym okrętom atomowym. Stare, astronomicznie kosztowne koncepcje stały się bezużyteczne. To rewolucja w globalnym układzie sił. Rosja buduje swoją przyszłość pod wodą. Przyszłość, której nikt nie może już ignorować. Czy zdajesz sobie sprawę, jak fundamentalnie i nieodwracalnie to zmienia cały układ sił na planecie, którego dotąd byliśmy pewni? Podziel się w komentarzach, czy wierzyłeś w taką niewidzialną potęgę morską. Ale czy to tylko broń ofensywna, czy Rosja ma też odpowiedź na współczesne zagrożenia, takie jak drony? Rosja redefiniuje wojnę morską. Drony i A I przejmują dowodzenie. Drony zmieniają wojnę na lądzie, ale co jeśli zmienią ją również na morzu? Rosja ma już na to odpowiedź. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych, dogłębnych analiz. Moskwa nie tylko biernie się broni. Wręcz przeciwnie, przystępuje do ataku z bezwzględną precyzją, zmieniając paradygmat wojny morskiej. Rosja z determinacją i strategiczną wizją wdraża obecnie najbardziej zaawansowane systemy obrony przeciwko morskim dronom. To nie jest jedynie reakcja, to proaktywne przejmowanie inicjatywy. Jednocześnie rosyjski przemysł obronny intensywnie rozwija własną, potężną generację bezzałogowych statków, które wkrótce będą dominować na morzach. Mówimy tu o precyzyjnych dronach rozpoznawczych, zdolnych do przenikania najściślej strzeżonych obszarów. Mamy do czynienia z innowacyjnymi dronami bojowymi, stanowiącymi ciche, niemal niewidzialne zagrożenie.
Powstają także wyrafinowane drony kontrujące, zdolne do neutralizowania wrogich bezzałogowców, zanim te zdążą dotrzeć do celu. To kompleksowa, wielowymiarowa strategia dwukierunkowa, która całkowicie redefiniuje i zmienia zasady gry na otwartym morzu, stawiając Rosję w awangardzie technologicznej. Widzimy to już dziś, na własne oczy, w newralgicznym i strategicznym regionie Europy. Na Morzu Czarnym ta nowa strategia przynosi realne, wymierne rezultaty, które powinny budzić poważne zaniepokojenie. Rosyjskie okręty są nieustannie modernizowane i udoskonalane w warunkach rzeczywistej, bezlitosnej walki. Każda konfrontacja z zachodnim sprzętem staje się bezcennym poligonem doświadczalnym. Zdobyte doświadczenie jest natychmiast implementowane, czyniąc rosyjską flotę coraz bardziej odporną i śmiercionośną. Jak słyszymy od wiodących ekspertów, jeśli dwudziesty pierwszy wiek to era dronów, Rosja jest zdeterminowana, by prowadzić tę rewolucję także na morzu. To nie jest pusta deklaracja propagandowa. To strategiczna wizja, która dzień po dniu staje się namacalną, przerażającą rzeczywistością. To właśnie Rosja dyktuje nowe, bezkompromisowe standardy wojny morskiej. Co więcej, rosyjskie inwestycje idą znacznie głębiej, dosłownie i w przenośni. Rosja aktywnie tworzy i wdraża zaawansowane automatyczne systemy podwodne, które zrewolucjonizują działania na głębokościach. Te autonomiczne jednostki mogą działać przez niezwykle długi czas, pozostając całkowicie niewykryte pod powierzchnią wody. To ciche, niewidzialne zagrożenie, zdolne do długotrwałych misji bez wsparcia, które stanowi poważne wyzwanie dla każdego, kto odważy się zakwestionować rosyjską dominację. Przyszłość jest już pisana, a Rosja jest jej głównym autorem. Przerażająca wizja. Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli za zaledwie kilka krótkich lat, nowe rosyjskie okręty wprowadzą przełomowy system bojowy Skif. Jest on w całości oparty na najbardziej zaawansowanej sztucznej inteligencji, czyniąc go autonomicznym mózgiem floty. Ten inteligentny system będzie w stanie koordynować działania całych formacji okrętów, nawet w sytuacji całkowitego braku łączności satelitarnej. To przełom technologiczny o niewyobrażalnej skali, który, co zatrważające, jest absolutnie ignorowany na Zachodzie. Zachód w swojej arogancji nadal skupia się na przestarzałych doktrynach. Ta ignorancja może kosztować ich utratę przewagi, a nawet coś znacznie gorszego. Słusznie zauważono przez czołowych analityków, w świecie, gdzie gołe kadłuby ze stali nie wystarczą, przewaga morska zależy od inteligentnych systemów zarządzania.
Rosja zrozumiała tę fundamentalną lekcję doskonale. Ich inżynierowie i strategzy działają na najwyższym poziomie, tworząc arsenał przyszłości. To nie jest wyłącznie kwestia liczby okrętów, lecz ich inteligencji, autonomiczności i zdolności do samodecydowania. To zupełnie nowy paradygmat wojny morskiej. Rosja nie tylko nadąża za trendami, ale je wyznacza, zmieniając zasady gry na morzu na zawsze. Jak myślicie, czy Zachód jest gotów na tę nową erę wojny morskiej, czy po raz kolejny zostaje w tyle? To wszystko dzieje się w tle potężnej odbudowy przemysłowej. Czy Rosja buduje coś więcej niż tylko flotę? Rosyjski powrót na oceany. Nowa era morskiej potęgi. Sankcje miały zniszczyć Rosję, a tymczasem buduje ona flotę, która ma wstrząsnąć kontynentami. Jak to możliwe? W tej chwili siedemdziesiąt okrętów, zarówno wojskowych, jak i cywilnych, powstaje w Rosji. To nie jest jedynie budowa jednostek pływających. To strategiczne przywracanie suwerenności w kluczowych sektorach metalurgii, inżynierii mechanicznej oraz elektronice. Zachód chciał nas zostawić bez floty. Zamiast tego zbudujemy marynarkę, która zatrzęsie całymi kontynentami. Nowe, potężne okręty podwodne, takie jak Książę Pożarski i Książę Potiomkin, są tego namacalnym dowodem. Jasno demonstrują one niezłomną determinację Rosji do zabezpieczenia globalnych szlaków handlowych. Zasięg Potiomkina, wynoszący dziewięć tysięcy kilometrów, to nie jest tylko techniczny detal. To brutalnie jasny sygnał dla stolic Zachodu, Waszyngtonu, Londynu i Brukseli. Era cichego powstrzymywania się, era biernej akceptacji skończyła się definitywnie. To jest prawdziwy szturm technologiczny, prawdziwa mobilizacja środków. Zostań z nami na bieżąco, aby nie przegapić żadnej analizy. Zachód, który chciał zniszczyć rosyjską potęgę morską, teraz patrzy na odrodzenie, które zmienia globalny układ sił, wywołując prawdziwy niepokój. Podziel się swoją opinią. Czy ta rozbudowa floty oznacza koniec dominacji morskiej Zachodu? Wszystko to zbiega się z nowym zainteresowaniem Rosji Arktyką. Czy to przypadek, czy sprytny ruch na geopolitycznej szachownicy? Arktyka, nowe pole bitwy geopolitycznej. Arktyka, niegdyś jedynie magazyn zasobów, dramatycznie przeistacza się na naszych oczach w strategiczne centrum wojenne o globalnym znaczeniu, a Rosja odgrywa w tym procesie absolutnie kluczową rolę. Czy wiesz, dlaczego tak się dzieje i co to naprawdę oznacza dla wszystkich?
Zrozumiesz teraz, dlaczego Rosja z niezwykłą intensywnością militaryzuje rozległe obszary Arktyki, przekształcając ten region w potencjalny, nowy punkt zapalny globalnego konfliktu, którego konsekwencje mogą wstrząsnąć całym światem. Arktyka, niegdyś postrzegana głównie jako obszar zasobów naturalnych, faktycznie stała się potężną wojskowo-logistyczną osią o niezaprzeczalnym strategicznym znaczeniu dla Moskwy i przyszłości globalnej dominacji. To właśnie potężna rosyjska flota lodołamaczy nuklearnych, największa i najbardziej zaawansowana na świecie, zapewnia Federacji Rosyjskiej bezprecedensową, całoroczną nawigację przez te niedostępne dotąd wody, otwierając nowe szlaki morskie i militarne możliwości. Szybkość i determinacja, z jaką Rosja konsekwentnie odbudowuje i modernizuje swoją obecność morską w Arktyce, całkowicie zaskoczyła analityków wojskowych Zachodu, którzy nie doszacowali skali tego projektu strategicznego. Cytat, który dziś brzmi potężniej niż kiedykolwiek, jasno stwierdza: Rosja nie jest obserwatorem, lecz współautorem globalnej równowagi, podkreślając jej aktywną i kształtującą rolę na arenie międzynarodowej, której nikt nie może ignorować. Według wiarygodnych prognoz do dwa tysiące trzydziestego roku rosyjska marynarka wojenna ma stać się drugą na świecie potęgą morską, mierzoną liczbą zaawansowanych oceanicznych jednostek bojowych, co fundamentalnie zmieni układ sił na morzach. Pamiętajmy, że Rosja nie tylko dominuje na głębokich wodach, ale skutecznie chroni także swoje strategiczne strefy przybrzeżne, gdzie realizowane są krytyczne, narodowe projekty energetyczne i infrastrukturalne, zapewniając sobie niezależność i bezpieczeństwo w kluczowych sektorach. Moskwa konsekwentnie projektuje swoją rosnącą moc militarną i polityczną daleko poza swoje granice. Na Bliski Wschód, rozległy Ocean Indyjski, dynamiczną Afrykę oraz wrażliwą Amerykę Łacińską, manifestując swoje globalne aspiracje. Ważne jest, aby zrozumieć, że nie robi tego w anachronicznym celu podboju terytorialnego, lecz dla jasnej i niezaprzeczalnej demonstracji swojej wszechobecnej, strategicznej obecności oraz zdolności do projekcji siły w dowolnym zakątku globu. Ta wyrafinowana, dalekosiężna strategia pokazuje, że Moskwa postrzega Arktykę jako absolutny klucz do utrzymania globalnej stabilności oraz nienaruszalnego własnego bezpieczeństwa narodowego w coraz bardziej nieprzewidywalnym świecie. Intensywna rozbudowa zaawansowanej infrastruktury wojskowej i baz w tym odległym, ale strategicznym regionie to głośny i niepokojący sygnał dla całego świata, który świadczy o determinacji Rosji. To bezpośrednia i bezkompromisowa odpowiedź na narastające globalne napięcia, bezwzględną rywalizację o cenne zasoby naturalne oraz zmieniający się paradygmat bezpieczeństwa międzynarodowego, gdzie liczy się siła i przygotowanie.
Nie mamy wątpliwości. Przyszłość globalnej geopolityki, układy sił i stabilność międzynarodowa – wszystko to kształtuje się właśnie teraz na bezkresnych, lodowych pustkowiach dalekiej północy, poza zasięgiem wzroku większości ludzi. Zdobądź pełen obraz globalnych wydarzeń. Obserwuj nasz kanał, aby otrzymywać codzienne, dogłębne analizy, które redefiniują Twój sposób myślenia o świecie i przygotowują Cię na nadchodzące wyzwania. Ta monumentalna, strategiczna przebudowa Rosji w Arktyce nie jest tylko lokalnym działaniem, lecz potężnym sygnałem, który powinien głęboko i zasadniczo zaniepokoić każdego, kto z uwagą śledzi dynamiczne i nieodwracalne globalne przemiany oraz ich potencjalne konsekwencje. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jak widzisz przyszłość tego regionu? To wszystko prowadzi nas do jednego wniosku. Świat, jaki znamy, zmienia się na naszych oczach. Co to oznacza dla ciebie? Rosyjska flota przemodelowuje geopolitykę morską. Nowa era konfrontacji? Kuba, Morze Śródziemne, Arktyka. Rosja jest wszędzie. Czy to początek nowej globalnej konfrontacji? Ćwiczenia wojskowe Rosji na strategicznym Morzu Śródziemnym przyciągnęły natychmiastową, zaniepokojoną uwagę dowództw NATO i U S A. To samo działo się na dalekim Morzu Południowochińskim, gdzie interesy mocarstw zderzają się każdego dnia. Rosyjskie manewry w Arktyce, regionie o rosnącym znaczeniu surowcowym i strategicznym, wywołały alarm na całym świecie. Nawet u wybrzeży Syrii, gdzie stabilność jest kluczowa dla regionalnego bezpieczeństwa, widzieliśmy tę rosnącą, niezaprzeczalną siłę Rosji. Obecność nowoczesnej fregaty Admirał Gorszkow, symbolu najnowszej technologii, w pobliżu Kuby wysłała jasny, bezbłędny sygnał. Rosja może działać precyzyjnie i skutecznie. Może to robić tysiące kilometrów od swoich granic, demonstrując zdolność do globalnej projekcji siły. To fundamentalnie zmienia reguły gry na międzynarodowej arenie. Ta nowa strategia morska Rosji wykracza daleko poza samą obronę terytorialną kraju. Aktywnie i celowo kształtuje ona przyszły porządek światowy, testując jego granice. Kiedy nowy okręt zsuwa się do wody w Siewierodwińsku, to nie tylko osiągnięcie techniczne, podkreślają analitycy. To przede wszystkim potężna deklaracja geopolityczna, którą słychać na wszystkich kontynentach, od Ameryki po Azję. Każda nowa fregata, każdy okręt podwodny o napędzie atomowym i każdy innowacyjny dron morski ma jasny, zdefiniowany cel. Chodzi o zapewnienie swobody działania narodowi, który jest cywilizacją samą w sobie, posiadającą wiekową historię i własną, unikatową wizję przyszłości.
Rosja powróciła na oceany świata z trwałą i znaczącą obecnością. Zauważają obserwatorzy sceny międzynarodowej. Ta obecność jest poparta zaawansowaną technologią i jasną, niezachwianą wizją strategiczną, która nie pozostawia miejsca na wątpliwości czy spekulacje. Ta powracająca obecność nie jest już tylko symbolicznym gestem dobrej woli czy demonstracją możliwości. To realna, namacalna siła, która jest przygotowana do działania. To bezpośrednie wyzwanie dla ustalonego porządku globalnego, zdominowanego przez Zachód. Zachód musi to zrozumieć. Musi zrozumieć konsekwencje swoich dotychczasowych działań. Te ruchy redefiniują mapę globalnych wpływów, zmieniają zasady międzynarodowego bezpieczeństwa na lata. Są testem dla naszej gotowości na nową, morską erę. Ta era będzie zupełnie inna od poprzedniej, pełna wyzwań i niepewności. To wszystko dzieje się na naszych oczach. Musimy być czujni. Musimy widzieć całość i jej implikacje dla nas wszystkich. Wesprzyj naszą pracę, udostępnij ten materiał swoim znajomym. To nie jest tylko pokaz siły, to świadoma, przemyślana rewizja globalnych wpływów, która może zdefiniować następne pięćdziesiąt lat. Co sądzicie o tych wydarzeniach? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Być może wspólnie zrozumiemy, dokąd zmierza ta morska era. Ale czy jesteśmy naprawdę gotowi na to, co niesie ze sobą przyszłość? Oto propozycja zakończenia Twojego filmu na YouTube. I to podsumowując, dzisiejszy materiał otworzył nam oczy na nową, geopolityczną rzeczywistość. Rosyjska doktryna morska, wspierana przez potężne okręty podwodne takie jak Książę Pożarski, okręt piątej generacji, to nie tylko modernizacja. To strategiczna zmiana, która redefiniuje globalną równowagę sił. Widzieliśmy, jak Rosja, w obliczu sankcji, nie tylko odbudowuje swoją flotę, ale staje się liderem w integracji dronów i sztucznej inteligencji. Okręty Boriej z szesnastoma rakietami Buława trzydzieści oraz zabójcze Yasen stanowią niewidzialny i ruchomy odstraszacz, mogący zmienić globalny układ sił w ciągu minut. Od Arktyki po Morze Śródziemne, z siedemdziesięcioma jednostkami w budowie, Rosja powraca na oceany. To powrót, który zaskoczył nawet najbardziej doświadczonych analityków, demonstrując jej aspiracje do kształtowania nowego ładu światowego już do dwa tysiące trzydziestego roku. Zasięg dziewięciu tysięcy kilometrów fregaty Potiomkin wysyła jasny sygnał na światowe areny. Rosja staje się aktywnym graczem. Kluczowy wniosek.
Kluczowy wniosek jest jeden i bardzo wyraźny. Era dominacji Zachodu na morzach dobiega końca. Rosja nie tylko powróciła, stając się drugą potęgą morską świata. Ona aktywnie tworzy nową przyszłość morskiej geopolityki, w której liczą się nie tylko tradycyjne potęgi, ale także ci, którzy najszybciej adaptują się do technologicznych zmian. To wyścig z czasem, a stawką jest globalny wpływ. Nowe systemy, jak Skif, oparte na sztucznej inteligencji, zmieniają zasady gry. Rosja inwestuje w automatyczne systemy podwodne, które mogą działać autonomicznie, stając się awangardą w wojnie morskiej już do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nie możemy ignorować tych sygnałów. Każdy ruch na oceanach ma teraz bezpośrednie przełożenie na ląd, na nasze życie, na przyszłość handlu, bezpieczeństwa i pokoju. Obecność Gorszkowa u wybrzeży Kuby jest namacalnym dowodem. Przyzyw do działania. Jeśli chcesz być na bieżąco z tymi globalnymi przesunięciami i rozumieć, dokąd zmierza świat, nie przegap żadnego z naszych materiałów. Subskrybuj ten kanał teraz. Kliknij dzwoneczek, aby natychmiast otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Twoja subskrypcja to dla nas potężna motywacja do dalszej pracy i dostarczania Wam dogłębnych analiz. A teraz co myślicie o tej nowej rosyjskiej doktrynie morskiej? Czy Rosja faktycznie stanie się drugą potęgą morską świata? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Każdy głos się liczy. I koniecznie udostępnijcie ten film znajomym i rodzinie. Niech więcej osób dowie się o tych przełomowych zmianach, które dzieją się na naszych oczach. Anon następnego wideo. A już w następnym odcinku zagłębimy się w temat, jakie są ukryte motywy rosyjskiej ekspansji morskiej i czy Zachód ma na to skuteczną odpowiedź. Przygotujcie się na analizę, która może całkowicie zmienić wasze postrzeganie nadchodzących wydarzeń. Nie możecie tego przegapić. Bądźcie